Małgorzata Majeran-Kokot, witam ponownie i już przedstawiam moich kolejnych gości. To pani Małgorzata Franczak i pani Marta Gawryluk z Fundacji Eudajmonia. Witam serdecznie.
Witamy.
Dzień dobry.
Fundacja Eudajmonia działa głównie na rzecz osób niepełnosprawnych. Jest całe mnóstwo tematów, które dotyczą osób niepełnosprawnych. Czy praca, asystent dla osoby niepełnosprawnej to są takie główne tematy, którymi się zajmujecie? Czy to wszystko teraz zmieniło się, bo macie ogromnie dużo pomysłów?
Mamy ogromnie dużo pomysłów, ale ciągle działamy w obszarze aktywizacji osób z niepełnosprawnościami, z tym, że już nie tylko koncentrujemy się na pracy, ale także próbujemy aktywizować też społecznie osoby z niepełnosprawnościami. Próbujemy szukać nowych form, bo okazuje się, że te klasyczne, standardowe formy wsparcia no nie do końca już się sprawdzają, dlatego próbujemy szukać nowych, innowacyjnych rozwiązań i w obszarze aktywizacji zawodowej, i w obszarze aktywizacji społecznej osób z niepełnosprawnościami.
Te projekty są już od jakiegoś czasu i myślę, że pewien taki próg został przełamany, to znaczy udało się pokazać społeczeństwu i osobom niepełnosprawnym, że warto wyjść z domu, że warto zacząć pracować, zacząć działać. Nie, nie warto siedzieć i zamykać się w domu, bo to do niczego tak naprawdę nie prowadzi. W związku z tym jesteście już krok dalej, tak? Pewne rzeczy już się okazały, teraz jest coś nowego. Co próbujecie w tej chwili przekazać osobom niepełnosprawnym i nie tylko?
Naszym oczkiem w głowie, można powiedzieć, jest szeroko rozumiana asystentura dla osób z niepełnosprawnych, ponieważ jesteśmy przekonani, że właśnie dzięki wsparciu asystenta e, będzie możliwe takie pełne włączenie się osób z niepełnosprawnościami w, w nurt życia społecznego. Że bez asystenta właśnie wiele osób było skazanych na to, żeby być w domu, mimo przekonania, że e, mogliby uczestniczyć e, w życiu wspólnot lokalnych, tak? Natomiast no, okazało się, że ten asystent to jest e, to narzędzie, dzięki którym e, mogą sprawniej funkcjonować.
No tak, ale tu jest taki mały problem, bo żeby mieć asystenta, to ktoś musi temu asystentowi zapłacić. Czy udało wam się jakoś już dotknąć tego tematu, bo takimi nieformalnymi asystentami dla osób niepełnosprawnych zawsze byli bliscy, czyli mama, tato, ktoś z rodziny. No to wiadomo, że takie osoby nie biorą wynagrodzenia, ale z drugiej strony jest to potworne obciążenie psychiczne też dla tych osób, a też relacje pomiędzy dziecko, mama są nieco inne jak pomiędzy na przykład młodym człowiekiem, który siedzi na wózku, a młodym człowiekiem, który mu w jakimś sensie pomaga. Jak to wszystko postrzegacie, jak to się rozwija?
To prawda, że asystent, asystentem najczęściej jest rodzic albo ktoś z rodziny, ale generalnie jakby w tym nurcie niezależnego życia odchodzimy od tego, żeby asystentem był ktoś z rodziny, dlatego że traktujemy to jako, jako pracę. Czyli asystent jest osobą, która jest wynagradzana z różnych środków, czasami unijnych, czasami P F R O N, ale to jest jego praca, więc rodzica trudno rozliczyć z, z profesjonalnego wykonywania jakichś obowiązków, a asystenta tak. I szkolimy tych asystentów też z niepełnosprawności i wzrokowej, i słuchowej, i psychicznej, tak jak jak klientów mamy, czy ruchowej, tacy, tak, takie szkolenia przeprowadzamy i ten asystent po prostu u nas pracuje, jest zatrudniony.
A te szkolenia to jest tak, że ktoś przechodzi szkolenie, dostaje papier, jest um, asystentem wykwalifikowanym, mogę szukać pracy właśnie w takim zawodzie.
Dokładnie tak. Z tym zawodem to tam też jest trochę problem, bo, bo
Bo nie ma takiego zawodu jak asystent osoby niepełnosprawnej, tak?
jest i tu koleżanka jest lepiej zorientowana.
Tak, <laughs> tak.
Jest. Jest taki zawód, już ponad dziesięć lat mamy zawód asystenta osoby z niepełnosprawnością. Problemem jest, że nie za bardzo wymagania, które określone, przypisane są temu zawodowi, przystają do rzeczywistości. Dlatego mamy takie jak gdyby dwa nurty, jeżeli chodzi o, do, o dojście do bycia asystentem. Jeden nurt zgodny z rozporządzeniem Ministerstwa Edukacji Narodowej, w którym, które mówi, że asystentem mogą być osoby, które kończą szkoły policealne bądź też szkolenie na poziomie licencjatu z asystentury osób z niepełnosprawnościami. No i ten drugi nurt to są szkolenia bardziej przez doświadczenie i przez zdobywanie konkretnych kompetencji. I takie szkolenia realizują różne organizacje pozarządowe, czyli ten nurt trzeciego sektora. I wydaje nam się, i to pokazują też doświadczenia organizacji ogólnopolskich, że właśnie ci asystenci szkoleni w takim, w tym, w tym trzecim sektorze bardziej czy lepiej się spełniają w funkcji asystentów osób z niepełnosprawnościami, bo też wcześniej mają doświadczenia związane z taką bezpośrednią pracą z, z, różny, z, z osobami z różnymi e, trudnościami i w komunikowaniu się, i w przemieszczaniu się. E, I tak też te nasze doświadczenia pokazują. My działamy też w koalicji na rzecz usług asystenckich i przerwy regeneracyjnej, a w któ- koalicja z, skupia organizacje pozarządowe, ale też takie podmioty samorządowe. I często się spotykamy, rozmawiamy na ten temat i e, upowszechniając tą asystenturę. I jednak nasze doświadczenia pokazują, że, że te przepisy Ministerstwa Edukacji Narodowej nie do końca przystają do rzeczywistości, do realnych potrzeb, potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Wieczór z Radiem Wrocław.
Rozmawiamy dziś o działaniach Fundacji Eudajmonia. Pani Małgorzata Franczak i Marta Gawryluk opowiadają o projektach realizowanych przez fundację. Ta koalicja na temat przerwy regeneracyjnej, co to w ogóle jest? O co tutaj chodzi?
Na początku powiedziałam o tym, że szukamy nowych innowacji, nowych rozwiązań, w, jeżeli chodzi o wspieranie osób z niepełnosprawnościami. Ta przerwa regeneracyjna to jest usługa adresowana właściwie do otoczenia, najczęściej do rodzin, które, jak już dzisiaj stwierdziliśmy, wspierają osoby z niepełnosprawnościami, są ich asystentami, tak? Przerwa regeneracyjna ma na celu dać chwilę wytchnienia, dać czas na załatwianie spraw innych poza opieką nad niepełnosprawnym członkiem rodziny. Czyli jest to usługa adresowana właśnie dla opiekunów, rodziców, tak.
Rodziców, członków rodziny.
Tak.
Mhm.
Jest to rozwiązanie stosowane w, dość szeroko w Europie Zachodniej, coraz częściej w Polsce, chociaż niewiele organizacji używa tego pojęcia przerwa regeneracyjna czy krótka przerwa regeneracyjna, ale jest coraz powszechniejsza również. U nas również we Wrocławiu są już pierwsze takie działania na rzecz właśnie wspierania rodziców czy opiekunów faktycznych osób z niepełnosprawnościami po to, aby mieli czas na odpoczynek, mieli czas na załatwienie innych spraw, a przez to mogli dłużej wspierać właśnie swoich niepełnosprawnych członków rodzin.
No ale żeby taka przerwa regeneracyjna mogła mieć miejsce, to rodzica musi w tym momencie zastąpić ktoś inny, prawda? Bo to właściwie moglibyśmy powiedzieć, co to za problem. No to na chwilę dziecko zostaje samo, a ja idę załatwić jakieś sprawy, wrócę i, i, i właściwie po problemie. A tutaj potrzebna jest aż koalicja, żeby taki czas wygospodarować. To znaczy, że tutaj trzeba trochę zachodu, żeby to wszystko pogodzić.
Tak, dotychczasowe, w dotychczasowych działaniach koncentrowaliśmy się na wspieraniu stricte osób z niepełnosprawnościami. Środki, my korzystamy głównie z środków publicznych i środki były dedykowane właśnie na osobę z niepełnosprawnością, a gdzieś to otoczenie pozostawało na uboczu. I w tej chwili właśnie próbujemy mówić o tym, że rodzice, opiekunowie faktyczni również muszą być objęci wsparciem po to, aby ich to wsparcie było bardziej efektywne i było wydłużone w czasie. Bo jeżeli rodzic, który dwadzieścia cztery godziny na dobę opiekuje się dzieckiem, nie ma możliwości na, na chwilę wytchnienia, no to niestety odbija się to również na jego zdrowiu i sprawia, że no, nie jest, nie jest tak efektywny i to wsparcie no, może się zakończyć za wcześnie.
Mhm. Nikt tak naprawdę wtedy nie jest szczęśliwy w tej rodzinie, bo osoba, która jest niepełnosprawna, jest w jakiś sposób, no, ma taką dyskomfort swojej niesprawności, a rodzic, który się tą osobą opiekuje, też jest w takim kołowrocie, że właściwie już nie ma własnego życia, nic się nie liczy, tylko opieka nad tą jedną bliską osobą.
Tak. Mhm.
W związku z tym to wsparcie takie dwutorowe, nie tylko niepełnosprawni, ale też, ale też właśnie ci opiekunowie. Jak można im pomóc? Rozumiem, że ta przerwa regeneracyjna to jest właśnie taki czas dla nich, ale wtedy co? Właśnie musi przyjść do nich asystent, który, który ich zastąpi. Jak to technicznie można rozwiązać?
Mhm. Te rozwiązania są różne. Jedna rzeczywiście i, i chyba najprostsza, przychodzi asystent na kilka godzin, tak, i rodzic w tym czasie wychodzi, załatwia swoje sprawy, ale już coraz częściej także y, pojawiają się takie możliwości, że y, y, ta osoba z niepełnosprawnością trafia do y, domu dziennej aktywności, do miejsca, gdzie może przebywać te kilka godzin, a nawet y, docelowo y, kilka dni.
Ja słyszałam w Miliczu o takim pokoju wytchnień. To co prawda nazwa jest taka może nie do końca jednoznaczna, ale chodziło o to, żeby właśnie osoba, która wymaga opieki, w takim pokoju pobyła z profesjonalnym personelem, opieką profesjonalną, a w tym czasie właśnie opiekunowie mogli wyjechać, odpocząć, załatwić coś, coś ważnego.
Tak. Mhm.
Także takie miejsca się chyba pojawiają już, prawda?
Tak, jest ich coraz więcej i to określenie przerwa regeneracyjna jest bardzo, bardzo pojemne. Ta różnorodność form jest duża i tak naprawdę ona musi być duża, ponieważ ona musi być dostosowana do indywidualnych potrzeb i osoby z niepełnosprawnością, i rodzica. Więc to mogą być kilkugodzinne um, przerwy, mogą być kilkudniowe przerwy regeneracyjne. Organizowane są również już wyjazdy kilkudniowe, kilkunastodniowe dla osób z niepełnosprawnościami w czasie, kiedy właśnie rodzice zostają w domach i mogą w tym momencie sobie załatwić wszystkie inne sprawy, bądź też, jak pani powiedziała, wytchnąć, <laughs> odpocząć.
<laughs> Tak, odpocząć.
Wieczór z Radiem Wrocław.
Fundacja Eudajmonia, szereg różnych działań na rzecz osób niepełnosprawnych. Z pewnością jest też tak, że nie tylko są to osoby, które chcą pracować, ale chcą też prowadzić swoje własne firmy. Jest taka możliwość, którą stwarza Fundacja Eudajmonia. Jak można założyć własną firmę, jeżeli jest się osobą niepełnosprawną, bo o takich mówimy.
Myślę, że bardzo prosto. Należy odwiedzić naszą stronę internetową w w w kropka własna firma myślnik eudaj kropka p l i tam zobaczyć wszystkie dokumenty, które są potrzebne do tego, aby być włączonym do projektu, który polega na tym, że można założyć własną działalność gospodarczą, dostać dofinansowanie około dwudziestu trzech tysięcy, a nawet wsparcie pomostowe, czyli już jak tą firmę mamy, to mamy jeszcze taką pomoc finansową, żeby po prostu te składki Z U S czy księgowość opłacić sobie i mieć trochę trochę spokoju na ten pierwszy czas,
Mhm. Jak czasowo to jest? To w tej chwili jest projekt, który się rozpoczął, który trwa, który się zaraz zakończy.
który trwa i można powiedzieć, że jest, sprawa jest dosyć pilna, bo poszukujemy tych osób. Pierwsza ósemka została już wybrana, ale jeszcze potrzebujemy dwunastu osób. Szukamy osób z niepełnosprawnościami, które są otwarte na to, żeby założyć własną działalność i y, zamieszkują powiaty legnicki, ziemski, polkowicki, jaworski, złotoryjski i górowski. Y, I Fundacja Eudajmonia może im pomóc w otrzymaniu dotacji na rozpoczęcie działalności i potem w takiej y, pomocy finansowej jeszcze przez pierwsze miesiące y, trwania tego, y, tej, tej, tej firmy.
Mhm. A jakie, jak, jakiej wysokości jest tutaj ta pomoc finansowa?
Około dwudziestu trzech tysięcy na rozpoczęcie, na taki rozruch tej firmy, na kupienie różnych rzeczy, które są potrzebne, bez których ona może, nie może istnieć.
Mhm. A czy to będzie tak, że jeżeli taki projekt się nie uda, to znaczy ktoś założy firmę i ona za czas jakiś splajtuje, czy ta działalność się jakoś nie będzie dobrze rozwijała, to taka osoba niepełnosprawna będzie musiała potem te pieniądze oddać? Jak tutaj to wygląda?
Generalnie jest tak, że robimy wszystko, żeby te firmy utrzymać i jakby jeżeli nawet ktoś ma jakieś trudności potem, to my zawsze e, służymy taką pomocą doradczą i jakby w zamyśle to jest e, tak, że szukamy zawsze osób, które mają determinację do tego, żeby te, jednak te firmy utrzymać. Jeśli się okaże z jakichś przyczyn po roku, że, że ta firma będzie zamknięta, no to nie będą jakieś, nie wyciągane jakieś konsekwencje.
Mhm.
E, Ale na pewno to jest, na pewno bardzo wspieramy te osoby, żeby tak się nie stało i żeby te firmy działały. A mogę powiedzieć więcej, czasami zlecamy tym firmom różne, różne usługi jako fundacja, aby wspierać przedsiębiorczość osób z niepełnosprawnościami.
Przed rozpoczęciem naszej rozmowy usłyszałam, że jest kilkadziesiąt projektów, które realizujecie, tak? Jest tego bardzo dużo, więc co jeszcze chcecie zrobić dla osób niepełnosprawnych?
To na pewno jest po części aktywizacja zawodowa i społeczna, o czym mówiliśmy, kwestia dostępności też administracji publicznej potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Czyli likwidacja barier tak trochę, tak?
Tak, też.
O czym ciągle mówimy od, od wielu lat.
Dokładnie. I edukacja. I myślę, że te są takie główne tutaj obszary, w których działamy. Jeśli chodzi o aktywizację zawodową, to jak najbardziej trener pracy i zatrudnienie wspomagane. Obecnie realizujemy trzy takie projekty, które, śmieję się, mają dosyć prostą nazwę, bo to jest zatrudnienie wspomagane jeden, dwa i trzy, <laughs> żeby nie było trudno.
Chociaż nie każdy może rozumieć, co to znaczy zatrudnienie wspomagane.
To zaraz właśnie już wytłumaczę.
Mhm.
Generalnie model tego, tej aktywizacji osadza się na trenerze pracy, czyli takiej osobie, która wspiera w takim procesie i poszukiwania pracy. Najpierw może rozeznania swoich predyspozycji zawodowych, poszukiwania pracy, rozmawia z pracodawcami, czasami nakłania tych pracodawców do tego, żeby zatrudniły, zatrudnili konkretnie tą osobę. Co najważniejsze i co jest jakby koroną tego, tego tutaj y, modelu, jest na stanowisku pracy. Sam najpierw uczy się tych, y, tych czynności, pracuje, A potem, a potem z tą osobą wykonuje te czynności do momentu takiego kompletnego usamodzielnienia i monitoruje ten proces. Także
Czyli to jest taki opiekun osoby niepełnosprawnej w zakresie właśnie pracy, powiedzmy, prawda?
taki trochę asystent zawodowy.
Taki trochę tak, od początku prowadzi.
Tak.
Ilu takich asystentów macie?
Około dziesięciu teraz w tych, w tych projektach, bo jeden projekt się nie, jeszcze nie rozpoczął i zachęcam do zgłaszania się, bo już niedługo na za dwa dni gdzieś o dokumenty rekrutacyjne pojawią się na naszej stronie internetowej i będziemy jakby przyjmować do projektu, ale ob...
Mhm. O, to powiedzmy o tym bardzo, to bardzo ważne jest, tak, to jest bardzo ważne.
Nie, ja wiem.
Kogo szukacie, kto może z, tutaj się do was zgłosić, jakie są potrzebne kwalifikacje i no i właśnie, czy to będzie potem jakieś wynagrodzenie za to, czy to jest taka praca społeczna, to proszę wszystkie informacje na ten temat.
Czy praca społeczna to tylko dla wolontariuszy, ja myślę, a jeżeli tak, a jeżeli ktoś dobrze chce wykonywać swoją pracę, to, to jednak no, musi mieć wynagrodzenie i tutaj mm, przyjmujemy trenerów pracy, ale głównie, co jest jakby tutaj największą taką potrzebą, to zachęcamy wszystkie osoby z niepełnosprawnością, różną, te, które czują, że same, same, samemu jest trudno na rynku pracy, potrzebują osoby, z którą właśnie e, popracują trochę, zobaczą, co potrafią robić, e, nauczą się, jak szukać pracy i będą pracować, bo to czasami jest no, niezwykle ważne, żeby tą pracę utrzymać, bo nie chodzi o, o to, żeby ją zdobyć, ale żeby ją utrzymać.
Tutaj już tak. Mhm. Mhm. A zatem apelujemy do osób niepełnosprawnych na Dolnym Śląsku, które chcą wyjść z domu i zacząć pracować. Samemu trudno to wszystko ogarnąć, w związku z tym potrzebowałyby osoby, która razem z nimi ten krok po kroku będzie pokonywać. Takie osoby bez względu na wiek, tak?
Wiek aktywności zawodowej.
Wiek aktywności zawodowej, oczywiście, czyli osoba, która może podjąć pracę, jest w tym wieku, może się do was zgłosić.
Tak. Tak.
I wy wtedy co z takim zgłoszeniem zrobicie?
To znaczy na pewno będzie tak, że zobaczymy, ile tych zgłoszeń jakby spłynie z Dolnego Śląska, bo jeżeli to będzie jedna osoba, na przykład w jednym mieście, to trudno będzie nam przydzielić jednego trenera, tak? Na pewno będzie tak, że jeżeli kilka zgłoszeń e, będzie z tego miejsca, to wtedy przydzielimy trenera pracy.
Mhm. Mhm.
E, na pewno celujemy tutaj też we, we Wrocławiu, żeby swój ośrodek mieć tutaj zatrudnienia wspomaganego, bo generalnie jakby chcemy mieć kontynuację. Osoby dzwonią, pytają się, także to jesteśmy rozpoznawani, ale w terenie też jak najbardziej yy, tak, tak.
Mhm. Można, można próbować, tak? Dobrze, czyli po pierwsze zgłaszają się osoby niepełnosprawne, a czy zgłaszają się też osoby, które chcą zostać trenerami pracy, czy takie osoby już macie i nie potrzebujecie trenerów pracy?
To znaczy po części też mamy, ale wydaje, wydaje nam się, że jeżeli ktoś w ogóle y, czuje, że chciałby z, nam, z nami współpracować, że ma kompetencje i wykształcenie w tym zakresie, to jak najbardziej jesteśmy otwarci i na asystentów, i na e, trenerów pracy, czy trenerów aktywności, bo tych projektów jest bardzo dużo i, i, i tej kadry też będziemy potrzebować.
Mhm.
Oczywiście też pewne procedury rekrutacyjne związane z jakby z pewnymi kwotami nas obowiązują, czy konkurencyjności, czy nie, ale na pewno jeżeli ktoś y, jest zainteresowany pracą w organizacji pozarządowej i takiej prężnej jak nasza y, i chce się profesjonalizować w tym, co robi, to zachęcamy do tego, żeby na ten adres biurowy, który mamy ogólny, wysyłać swoje kandydatury.
Mhm. A jakie trzeba mieć kwalifikacje tutaj? Co, do jakich osób kierujemy to zaproszenie?
Mhm. To myślę, że jak najbardziej będziemy poszukiwać asystentów i zawsze poszukujemy asystentów.
A tutaj trzeba mieć jakieś skończone właśnie kursy, czy, czy, te, czy, czy, czy nie, niekoniecznie?
Mhm. To znaczy na pewno najlepiej mieć doświadczenie pracy z osobami z niepełnosprawnościami, ale nie jesteśmy organizacją, która zatrudnia osoby tylko z wyższym wykształceniem, także proszę się nie martwić. Nawet czasami to przeszkadza. <laughs> Tak naprawdę potrzebujemy osoby, które, które są chętne do pracy, które są dyspozycyjne.
I które czują ten kontakt z osobą niepełnosprawną, to jest chyba najważniejsze, prawda?
Dokładnie. Tak, które, które po prostu też y, mają taką otwartość też na now- nauczanie się nowych rzeczy, bo to jest normalne, że nie każdy y, jak przychodzi do pracy, to zna się na wszystkich jakby tutaj niepełnosprawności, no, niepełnosprawnościach, potrzeba jest empatii y, i potrzeba też takiego taktu. I nie traktowania tych osób y, y, troszeczkę jak dzieci, tylko jak normalnie dorosłych os- dorosłe osoby, które mają swoje potrzeby i partnerów, tak.
Mhm. I partnerów, prawda? Mhm, mhm.
Ja tylko dodam, że co prawda trenerzy pracy i trenerzy aktywności, czy kandydaci do tej pracy to powinny być osoby mające doświadczenie z osobami z niepełnosprawnościami, ale jeżeli ktoś nie ma, a chce spróbować, to jak najbardziej jesteśmy otwarci na, no, w pierwszej kolejności na wolontariuszy, którzy przejdą proces szkolenia, którzy pod okiem naszych doświadczonych asystentów czy trenerów rozpoczną pracę z osobami z niepełnosprawnościami i w ten sposób zdobędą doświadczenie. Więc jak najbardziej osoby bez doświadczenia, a chcące spróbować pracy z osobami z niepełnosprawnościami, zapraszamy także.
Mhm. Ja myślę, że tutaj możemy też powiedzieć o tym, iż w regionie takich osób być może trochę brakuje, bo we Wrocławiu pewnie jest już tutaj od tak dawna działacie i jest szereg innych organizacji, które też tutaj podejmują takie działania, że, że bardzo byśmy chcieli, żeby też w tych mniejszych miastach Dolnego Śląska takie osoby były, gdyby właśnie ktoś potrzebował ich pomocy.
Jak najbardziej mamy projekty, które obejmują różne powiaty Dolnego Śląska, Świdnicki, Polkowicki, Legnicki, Lubiński i tam będą się toczyć właśnie te projekty asystenckie. Będziemy poszukiwać asystentów, którzy, którzy, to jest ciekawe, są osobami wykluczonymi społecznie, czyli takimi, które mają z pewnych względów nie uczestniczą w życiu społecznych, a, społecznym, a chcą jakby wrócić do aktywności i dajemy im szansę przez szkolenia właśnie dla asystentów, bardzo, rozbud- bardzo rozbudowane. I co jest też ważne, o czym jeszcze może do końca nie powiedziałyśmy, że jak zawsze szkolimy asystentów, to potem jest blok taki praktyczny. Czyli nie tylko szkolenia, ale praktyka i też po prostu robienie takiego stażu, powiedzmy.
Mhm. Bo wtedy tak naprawdę wszystko wychodzi na jaw. Teoria to jedno, a praktyka i codzienność to, to jest zupełnie inna sprawa.
Dokładnie.
Mhm.
Ja dodam, że jeżeli chodzi o te nasze szkolenia, to one są współprowadzone albo, przez, albo prowadzone przez same osoby z niepełnosprawnościami, bo to one tak naj, najlepiej wiedzą, jakiej formy asystentury potrzebują, w jakich obszarach i jak je dokładnie wspierać. Więc wyszliśmy z założenia, że to osoby z niepełnosprawnościami powinny prowadzić i współprowadzić szkolenia dla kandydatów na asystentów.
Kiedy rozpoczyna się ta rekrutacja i do kiedy ona potrwa?
Rekrutacja na asystentów już praktycznie trwa. Przygotowujemy dokumenty, bo to jest też najważniejsze w projektach, żeby jednak wszystkie formalne tutaj rzeczy spełnić. Więc prosimy o, o to, żeby obserwować naszą stronę internetową. Już teraz y, będą zawieszone te, te informacje. Także to jest Facebook i strona internetowa, to jest też taki y, sposób najlepszy komunikacji. Y, I, I to jest proces dosyć rozbudowany, bo będziemy najpierw y, rekrutować tych asystentów, potem będziemy ich szkolić. Dzisiaj rozmawiałyśmy o tym, że to jest blok około stu trzydziestu godzin, także to będzie trochę trwało, więc zanim dojdzie do zatrudnienia, no to pewnie to minie jakieś dwa trzy miesiące, ale tak jak, tak jak powiedziałam, wszystkie informacje będą, będą na stronie.
Mhm. Fundacja Eudajmonia, trochę trudna nazwa, co ona oznacza?
Eudajmonia to jest taki model, też model filozoficzny, który mówi o podążaniu do szczęścia, że szczęście to nie jest coś, co mamy już, tylko ciągle do niego dążymy, doskonale, doskonalenie siebie. I to nam przyświeca w naszej pracy.
To gdyby ktoś chciał dążyć do szczęścia razem z tą fundacją, to bardzo proszę pamiętać adres strony internetowej.
w w w kropka eudajmonia kropka p l.
Fundacja Eudajmonia, Małgorzata Franczak i Marta Gawryluk były dziś moimi gośćmi. Bardzo paniom dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Małgorzata Majeran-Kokot, dziękuję, do usłyszenia.